Proszę bardzo. Tak wygląda most. Most to jest coś, co nas łączy, coś wspólnego. Czy bywacie czasami na konferencjach, kongresach, imprezach, galach, targach, etc.? Czy tam przyznają nagrody? Co zrobić z nagrodą? Jak wykorzystać nagrodę? Pochwalę się, kilka dostałem w życiu, to jest właśnie taka jedna sytuacja. Dostałem nagrodę Osobowość Roku, ale ten sam organizator, który jest tu w tym rogu, czyli Mariusz Pójsz, organizuje też galę pod tytułem Luksusowa Marka Roku. No i tam 2 miesiące później była ta Luksusowa Marka Roku, przychodzę i od dawna mam wypracowany schemat. Stoję blisko sceny i jak taki gościu schodzi z tą statuetką, to ja mówię: serdecznie gratuluję. Wychodzi jakiś gość, taki fajny, i dostaje nagrodę Luksusowa Marka Roku za zoo. Prywatne zoo. Zoo się różnie kojarzy ludziom, a prywatne zoo się jeszcze różniej kojarzy, zgadza się? Ale jesteś w robocie, rób swoje. To, co Jacek mówi. Jego dziadek, jak karmił kury, nie używał pojęcia motywacja. Po prostu robisz swoje. To jest Grzegorz Turniak. Cokolwiek by się stało, Grzegorz Turniak będzie łączył ludzi. Jak jest kawa, jest turniak. Jak jest turniak, jest kawa. To jest oczywiste. Rób swoje. Więc podchodzę do gościa, mówię: gratuluję serdecznie tej nagrody. A gdzie jest to zoo? Facet mówi: panie, nie będziesz pan wiedział. Mówię, jak nie będę wiedział? Mówi: panie, jakbyś tak jechał na Poznań, na Poddębice trzeba skręcić, tam na Wartę jechał i tam jest to zoo moje, nie? Ja mówię, to jak nie będę wiedział, jak moja mama się w Warcie urodziła? A on mówi, a to dziwne, bo moja też. Na czym zbudowaliśmy most? Na tej samej szkole, do której w Warcie chodziły nasze matki dziesiątki lat temu. Co z tego wynika? Minęło kilka dni, jest sobota. W sobotę rano normalny mężczyzna po zrobieniu zakupów idzie pod prysznic i się prysznicuje. I w tym momencie słyszę głos mojej żony. Biegiem, biegiem! Ja mówię, ale jestem mokry, nie szkodzi, wal! No więc biegnę. Pierwszy i ostatni raz w życiu miałem wybaczone, że na mokro przebiegłem przez pokój. Panowie wiedzą, o czym mówię. I co się dzieje dalej? Siedzi pan Andrzej Pabich z żoną Anną u siebie w domu i na rękach mają dwa białe lwy. Takie malutkie. Na co moja żona mówi, jedziemy tam. Ja mówię, jak? Jak my się wbijemy na chatę? Przecież to jest niemożliwe. Ty mnie nie kochasz. No i to jest właśnie koniec dyskusji, właśnie to już musicie tylko coś tam zaaranżować. Dobra, dzwonię. On mówi, no nie, nie, no panie Marku, jest listopad, no zwierzęta są już w klatkach. Ja mówię, w hangarach. Ja mówię, panie, co mam powiedzieć, nie chodzi mi o żyrafę?
Tylko te małe białe lwy? No nie powiem tego. No i ostatnia linia obrony, mówię, wie pan, ja i tak będę jechał do Warty, no bo jest listopad, groby, trzeba lampki zapalić. A on mówi, a to ty jesteś ten Marek od Warty. No to przyjeżdżajcie. Tylko żebyście nie byli do 10, bo my potem na 12 do kościoła. Przyjechaliśmy. Zrobiliśmy tam 150 zdjęć. Pokażę wam tylko dwa. Odrzuty. Ja jestem na dwóch. To jest pierwsze. To jest właśnie Biały Lew. To jest Lari. I to jest drugie. To jest Leo. Pozostałe 148 zdjęć, domyślacie się, kto jest na nich. Moja żona miała lwa na głowie, pod pachą i tak dalej. Byliśmy odkażeni, przebrani, to wszystko było zapewnione. Dlaczego to pokazuję? Dlatego, że kilka tygodni później wpadłem na pomysł, żeby zrobić kartkę pocztową. Kiedy zrobiłem tą kartkę pocztową na Nowy Rok i wysłałem ją do tam 300, 400, 500 moich klientów, dostałem ileś odpowiedzi. To zdjęcie, które widzicie, jest warte około 100 tysięcy. Dlaczego? Dlatego, że miałem telefony. Marek, skąd ty wziąłeś białego lwa? To mówię, bo a przy okazji, wiesz, jak rozmawiamy, to czy ty gdzieś na początku stycznia miałbyś chwilę czasu, żeby kawę wypić? Wiesz, bo mamy taki pewien pomysł na projekt szkoleniowy, chętnie byśmy cię w tym widzieli. I mam do was pytanie, czy myślicie, że gdyby nie zobaczył białego lwa, to by zadzwonił? To jest efekt wow. Zbudowany na moście. Most jest zbudowany na szkole w Warcie sprzed wojny. To jest dopiero osiągnięcie. Tego wam serdecznie, moi drodzy, życzę. Powiecie, głupiej kurze ziarno się trafia. Nawet ślepej się czasem trafi. Nie. Tak wyglądają moje kartki od wielu, wielu lat. To jest choinka z Jerozolimy. To jest choinka od Matki Boskiej z Efezu. Kto był w Efezie? Ręka do góry. Widzieliście domek Matki? To jest stamtąd choinka. To ja sobie płynę Dahab, Blue Hole, przejście na Arczu. To jest taki wyczyn nurkowy. To jest też kartka świąteczna. No i ten lew, którego tutaj widzicie. Tak się robi efekt wow. A na koniec chcę was zaprosić do jeszcze jednej rzeczy, a mianowicie, żebyście znowu coś przećwiczyli technicznie i dlatego was proszę, żebyście wszyscy wstali i złapali te pary, w których byliście. Czyli para, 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 para. Para. Kto nie ma pary, tu jest para, proszę bardzo, ten VIP do tego VIP-a. Kolego, zajmij się tutaj kobietą i już. Kto nie ma pary? No i bardzo dobrze. Teraz uwaga, instrukcja jest następująca. Osoba w parze numer 1 podnosi rękę do góry. Znakomicie. Odwracamy się do siebie. Twarzami, twarzami, twarzami do siebie. Wycieramy ręce o tyłek, żeby były suche. Przykładamy do siebie. I jedynka przepycha dwójkę.
Znakomicie. Koleżanko, zapraszam do mnie. Tutaj. Nie, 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 nie. Tu do mnie, do mnie, do mnie. Dobra, przestańcie, przestańcie. Jeszcze raz instrukcję powtarzam. Wycieramy, przykładamy ręce i dwójki przepychają jedynki. Może teraz? Nie, ludzie, Matko Bosko. Co wy robicie? Usiądźcie. Poczekaj, poczekaj. Zuzanna, która mnie tutaj zaprosiła, mówi: Marek, warto. Ja mówię, ale czy ten zespół, który tu będzie, jest wart tego, żeby tutaj spędzić z nim cały dzień? A ona mówi, warto. To są najlepsze siły sprzedażowe w Polsce. I ja patrzę, i ja oczom nie wierzę. Prosta instrukcja. Nic nie wychodzi. Jeszcze raz tłumaczę. Może w domu wam wyjdzie. Numer 1, numer 2, wycieramy, przykładamy, pchaj, pchaj. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Co byście robili? Kto wam się kazał napierniczać? Bardzo ci dziękuję. Książka. Tam, widzicie, o, tam siedzi taki pan z Helionu i on ma książki Jacka, moje książki, nawet Jacek tam siedzi, jak widzicie, i Grzesia Turniaka książki. Zapraszamy serdecznie, tam są te historie opisane, a ciebie zapraszam po książkę w prezencie z dedykacją. Bardzo ci raz jeszcze dziękuję. Brawa dla koleżanki! Moi drodzy, to co zrobiliśmy, to technika MMO. Bardzo często jest tak, że klient mówi za drogie, ale mówimy, jak za drogie, do czegoś pan to porównuje, że proszę pana, to jest najlepsze w swojej klasie i tak dalej, i tak dalej. A nie tak, nie przepychajmy się. Akcja, reakcja, akcja, reakcja, wspinamy się jak małpy, nie wiadomo na który poziom dojdzie do konfliktu. Mówimy, pan mówi, że to jest drogie, ma pan rację. Bo wielu ludzi też tak wcześniej myślało. Ale kiedy? Policzyli, sprawdzili i tak dalej, i tak dalej. Okazało się, że to jest zupełnie sensowna cena. Nigdy nie przecz doświadczeniom klienta. Za drogie, za mało, za dużo, za wysoko, za nisko. Ma pan rację, kiedy pan tak myśli. Ma pan prawo tak myśleć, bo wielu ludzi też tak myśli w pierwszej chwili. Ale kiedy okaże się, że... I to jest jedna z technik na zamykanie. Tak jak Jacek mówił, najtrudniejszy mechanizm. Zamykaj na tym, a nie na presji. Dziękuję wam bardzo.